Zapraszamy na wywiad w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii z księdzem Grzegorzem Kotem, prezesem Fundacji Pomagam, bo Kocham, wspierającej osoby uzależnione i współuzależnione, oraz panem Wacławem.
Dlaczego ksiądz zajął się tematyką dotyczącą środków psychoaktywnych?
Pytanie i łatwe, i trudne. Myślę, że takie dwuczęściowe, dlatego, bo będąc w waszym wieku bardzo mocno byłem zaangażowany w ruch Światło Życie, z niego wyrosłem. Tu kształtowałem też i swoje wnętrze w tym charyzmacie. A jak wiemy, oaza to też i krucjata wyzwolenia człowieka. To ona kształtowała mnie, myślę, do tego tematu i przygotowywała, kiedy to ksiądz biskup 7 lat temu posłał mnie do posługi pośród osób uzależnionych i współuzależnionych i to było taką już kropką do tego, że w tym zadaniu się mam specjalizować, być dla tych osób, pracować z nimi, posługiwać.
A na jaką najmłodszą osobę ksiądz trafił, która była pod wpływem alkoholu?
Trafił, czy jaka najmłodsza osoba była, powiedzmy, w poradni diecezjalnej, korzystała z naszych porad?
Była w poradni.
Była w poradni, bo trafić to wiecie, jak to dzisiaj jest, nie?
Mhm. Trafić w poradni.
Więc myślę, że bardzo łatwo jest trafić na takie osoby, szczególnie na imprezach wielkoplenerowych, gdzie niestety te substancje psychoaktywne są obecne. Natomiast w poradni osoba najmłodsza, jaka była, to miała 14 lat z rodzicami, prosząc o pomoc, gdzie się udać właśnie w uzależnieniu, bo nie radziła sobie ze spożywaniem alkoholu.
A jak stosowanie środków psychoaktywnych wpływa na młode osoby?
Młodość ma to do siebie, że jest ryzykowna, tak, jest ciekawa świata i ta ciekawość sprawia, że ktoś, kto jest nieodpowiedzialny, może bardzo szybko zepsuć tak to zainteresowanie poprzez środki psychoaktywne. Może to sama osoba młoda zrobić z ciekawości, pod wpływem towarzystwa rówieśniczego, w którym dorasta, pod wpływem informacji, jakie dochodzą, które zaciekawiają, a może to zrobić pod wpływem również złego wzorca świata dorosłych czy dostępności do tych środków. Natomiast jak wpływa na młodzież? Nie mam wątpliwości, że degradująco, bo nikt nie patrzy na to dogłębnie w tym momencie, tylko na pozór, że to daje radość, jakieś szczęście chwilowe, euforię. Natomiast skutki są opłakane, które przychodzą z czasem i w świadomości, w psychice człowieka, w zachowaniach, kiedy ten człowiek popada w uzależnienie od substancji psychoaktywnych. Czy to będzie alkohol, czy to będą narkotyki, czy innego rodzaju substancje psychoaktywne, które bezpośrednio wywierają wpływ na organizm młodego człowieka, który dopiero się kształtuje, rozwija, jest bardziej podatny na te ujemne skutki, czy również i na psychikę.
I ostatnie pytanie. Jak możemy pomóc takim osobom?
Myślę, że to, co było na tym spotkaniu teraz, na tych dwóch lekcjach, to jest taka też odpowiedź na to pytanie. Natomiast myślę, na pewno się nie bać pomagać takim osobom, czyli rozmawiać i też sięgać po to, co jest zaproponowane poprzez choćby nawet Centrum Leczenia Uzależnień, poprzez profilaktykę, poprzez panią pedagog, psychologa, kiedy wiemy o takich osobach, żeby skierować ich w odpowiednie miejsce ze świadomością, że same sobie nie poradzą.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy za wywiad i za warsztaty. Bardzo poszerzyłyśmy swoją wiedzę na temat tego problemu społecznego, który realizujemy w naszym projekcie.